No cześć. Tak, tutaj Roxu. Słuchajcie, mam do Was kilka informacji, mam dla Was kilka informacji raczej, które chciałbym wam przedstawić w tym właśnie filmie informacyjnym. Tak będą to informacje odnośnie przyszłości naszego kanału, co będzie się tam znajdować już niebawem i jakich materiałów możecie się spodziewać. Kręcę to dlatego, iż zauważyłem, że wiele osób nie czyta biuletynów, a chciałbym poinformować o kilku ważnych sprawach. Dokładnie. Między innymi będą to sprawy o Mea, wszechstronnej serii Minecraft oraz ewentualnych e, wrzucanych innych materiałach i. I zobaczycie, i opowiem wam tak wkrótce. Słuchajcie, em, no to może zaczniemy od Mea 6, tego nieszczęsnego Mea 6, e, które niestety nie wypaliło i troszkę spieprzyłem, Wiem, wiem, że spieprzyłem. No i niestety nie mogę tego cofnąć. No. No niestety jakoś tak wypadło i słuchajcie, no e, jest mi z tym źle. Jednak postaram się ze wszystkich sił, właśnie teraz pracuję nad Mea 6, pierwszym odcinkiem. E, I wszystko wróci do normy, tak jak było. Mm, I mam dla was małą niespodziankę, o której powiem wam w 101 odcinku po raz drugi, że tak powiem. Więc przygotowałem dla was taką małą rekompensatę, zobaczycie e, co to takiego będzie. Więc y, m, tak, dokładnie to byłoby na tyle. No i co mi pozostaje zrobić, to chyba Was jeszcze raz tylko przeprosić, że ta seria nie wypaliła. No niestety tak się stało. Eee, I przyznaję, że spieprzyłem, gdyż nie byłem do końca pewien, jak ta seria będzie wyglądać. I najwyraźniej się przeliczyłem, wiecie, więc. No niestety tego nie mogę cofnąć. Ale mam nadzieję, że odcinek 101. <laughs> jeszcze raz. 101 odcinek Wam się spodoba, eee, gdyż cała mea Wam się podobała i myślę, że będzie się podobać taka, jaka będzie. Gdyż nie będzie wiele zmian odnośnie poprzednich sezonów. Dobra. Słuchajcie, kolejna informacja. Otóż e, ostatnio na kanale chciałbym dokończyć wszystkie serie, które rozpocząłem, a nie dokończyłem. Są to praktycznie tylko dwie serie. E, Grey i na dodatek jeszcze jest to Amnesia. Tak, Amnesia dzisiaj e, zapewne zobaczyliście ostatni odcinek, więc można powiedzieć, że jest zaliczona. I pozostał mi jeszcze tylko Grey, więc e, możecie już się spodziewać kolejnych odcinków Greya. I myślę, że tak, dość intensywnie. Tak. Nie ja wiem, zapewne trzy odcinki tygodniowo, czy coś w tym stylu. E, gdyż po prostu miał mały bałagan, i chcę to naprawić. Tak, na kanale ma być porządek, a nie jakiś tam bałagan. E, no dobra. Kolejna informacja, jaka miała być. Aha, wszechstronna seria Minecraft. E, bardzo, że tak powiem, często oglądane na moim kanale, to filmy właśnie z wszechstronnej z serii Minecraft czyli ciekawostki, fabryka drewna, kopiowanie diamentów i tym podobne. Już wkrótce e, pojawi się pewien film na kanale, który dokładnie będzie opisywał jak zgłosić się no serii, e, gdyż bardzo dużo osób przysyła mi pracę e, i niestety m, nie pisze mi od kogo je ma, czyli na przykład e, sortownik, został od kogoś zaczerpnięty pomysł m, i niestety posypała się fala wiadomości, hejroxu to nie Autor, który mi wysłał, zrobił ten sortownik, tylko ktoś inny. E, więc nie chcę, aby taka fala hejtu, że tak powiem, poszła na autora. Mm, I mam nadzieję, że teraz ustawią, że tak powiem, wszystkie osoby, które do mnie przysyłają wiadomości, aby pisały, od kogo dane projekty mają, bądź na kim się wzorowały. Jeżeli takowych w Polsce nie będzie, to oczywiście zostaną przedstawione. Dokładnie. Mm, tak, właśnie. Więc mam nadzieję, że wyeliminujemy ten problem e, kopiowania i plagiatowania innych projektów. Albo przynajmniej go zmniejszymy. Dobra. Tak, już wkrótce możecie spodziewać się naprawdę wielu odcinków z tej serii, gdyż wiele osób, które przysłały mi projekty, już czekają na premierę ów filmów, albo jeszcze nawet na odpowiedź na ich wiadomość. Więc jeżeli ktoś napisał wiadomość 3 dni temu, to zapewne jeszcze nie dostał odpowiedzi na maila, gdyż od tego czasu niestety nie wchodziłem jeszcze na maila, tak. Po prostu byłem naprawdę nieźle zalatany i od ostatnich dwóch dni przed kąpem przesiaduje, może nie wiem, godzina, dwie godziny dziennie, więc tak. Już jutro albo pojutrze dostaną na pewno wiadomość, e, czy są przyjęte do serii, czy też nie. No dobra, co ja tam jeszcze mówiłem? E, wspominałem chyba o maszynimie, tak? Czy nie? Chyba nie. No tak, wkrótce możecie spodziewać się maszynimy, nad którą pracujesz naprawdę długo. E, I zobaczymy, jak to wyjdzie. Tak, nie, to nie będzie część trzecia odnośnie ciemnej strony księżyca, choć ostatnio. E, takie światełko, albo raczej, no dobrze, światełko w tunelu się pojawiło, e, gdyż naszedł mnie motyw na nakręcenie trzeciej części, jednak nie wiem, czy e, będzie to dobry pomysł. To muszę jeszcze przemyśleć. Mm, wiem, że seria jest lubiana przez Was, co mnie bardzo cieszy, e, jednak nie wiem, czy kolejna odsłona ów em, maszynimy. Będzie na miejscu, więc możecie wyrazić swoje zdanie, czy na pewno chcecie trzecią część, e, czy trzecia część zepsuje, że tak powiem, tą krótką, małą serię. I pamiętajcie, Maszynimy e to nie są serie, to są pojedyncze filmy fabularne, e, które wyrażają tam jakieś, jakieś, jakieś przygody, czy coś w tym stylu. E, więc jeżeli ktoś pisze Rocksu, kiedy kolejny odcinek, to te komentarze są nieco nie na miejscu, gdyż e, nie w tym celu po prostu tworzy takie filmy. Tak, a osobiście Wam przyznam się, że. Um, mam przed sobą listę pięciu pomysłów na kolejne machinimy, które są już przemyślane i napisane. wręcz jest do nich scenariusz, więc um, myślę, że będzie ciekawie, tak. Te machinimy nie będą kręcone, że tak powiem, w jedną osobę, tylko w kilku, um, więc będzie także co dla mnie tutaj do roboty. No dobrze, w takim razie wytłumaczyłem wam chyba wszystko. Mm, I tak, zapraszam was bardzo serdecznie na tą premierę tej przeklętej serii ma 6 E, zobaczycie, jak to mi wyszło i jak to wyjdzie. Mm, no, tak, więc mam nadzieję, że jakoś mi się uda Was z powrotem do Mea 6 zaciągnąć, gdyż wiem, że e, troszkę osób się na mnie fochnęło. <grym> e, za tego fajla mojego małego. Ale cóż, czasami się zdarza. Dobra, słuchajcie. W takim razie do usłyszenia i mam nadzieję, że wiele osób obejrzy ten film, gdyż mamy tutaj kilka cennych informacji. Odnośnie, właśnie e, przyszłości naszego kanału. No, i cóż, na koniec może Wam podziękuję za Waszą aktywność, gdyż w bardzo prędkim czasie przybiło, przybyło mi naprawdę wiele widzów, tak, co mnie niezmiernie cieszy. Tak, dziękuję. Dobrze. W takim razie do usłyszenia w kolejnych odcinkach serii, jakiejś tam serii? Eee, tak. No i cześć.